Dobra. Garett AT Pro. Na teście z pociskiem moździerzowym na głębokości metr, równy metr. Jakie ustawienia?
Tryb Pro, full czułość, połowa baterii.
Dobra, to sprawdzimy na tym trybie Pro.
Ja bym to ominął, jakbym przyszedł.
Jak się wsłuchasz, to jest sygnał, ale taki bardziej jak zakłócenie czasami, tak? Uważasz?
No.
Bo ja nie wiem.
Jakbym uderzył na przykład.
Dobra, a pokaż mi z namierzania, teraz jakby z statyku tylko z namierzania. Nic.
Ładnie zadrżały, ale ciepłe.
Dobra, jaki tryb jeszcze możesz?
Standardowy.
Dobra.
3 z podbicia.
Miałem dosyć.
Cisza.
Dobra, mogę Cię prosić? Dobra, sprawdzimy Altera.
Fajne, bardzo przyjemne. Wiecie, jak dzik łowiłem 10 lat temu, albo 15.
Cicho, tu diabeł jest. Matka jest w piwnicy. Cicho. Jaki masz, czekaj, jaki masz tam program? Na ilu masz?
Jednoczesny 4,6.
4,6, tak? Na jednoczesnym, dobra. Ze statyki jest mocny. Dobra, a bardzo wolno przejeść teraz. Dobra, bardzo głęboki. A teraz weź namierzaniem. A z dala gdzieś tak jakbyś podchodził pod to zobaczyć. No. Jeszcze, jeszcze idź do przodu i potem cofnij. Jeszcze, jeszcze do przodu, jeszcze, jeszcze. Dobra, i cofaj teraz, wahając. Cofaj, cofaj. Dobra. Dobra, pójdź teraz i teraz samej powolutku w statyce, jak było. Z daleka, tak żeby od zero.
Przebija z dynamiki. A teraz po szybciej pomachaj. Tak, żeby dynamika sygnału dostała. Dobra, przebija na jakieś tam żelazo. Ale bez identyfikacji na ekranie mamy, nie?
Bez.
No, to jest na metrze sygnał. Dobra.